I zachwyt w oczach, i zazdrość w sercu, że ja nie jestem nim. Nie jestem życiem bez końca, darem dla ciebie czasem. Nie jestem nic. Nie jestem życiem bez końca. Nie możesz odnaleźć się w nim. Odetchnąć z ulgą, że
Być głosem słowa, wieczór z myślą i filmem księdza profesora Andrzeja Baczyńskiego odbył się na Uniwersytecie Papieskim Jana Pawła drugiego. Ksiądz Andrzej Baczyński był medioznawcą, założycielem Katedry Teologii Mediów na Uniwersytecie Papieskim i jednym z twórców redakcji programów katolickich Telewizji Kraków, naszym wieloletnim kolegą. Minęły dwa lata od jego śmierci.
Uznanie zarówno dla pani Doroty Narewskiej, ale też i dla promotora, księdza profesora rektora, który no, na taki temat się zgodził.
Co no? Bał się tak samo, ale...
I ta dzisiaj mówi się o kryzysie dziennikarstwa. Niektórzy mówią wprost o upadku w ogóle etyki dziennikarskiej. Mówi o standardach etyki dziennikarskiej. Mówi o tym, że informacja powinna być prawdziwa i pełna. O tym oczywiście mówią wszystkie kodeksy etyki, ale ten dokument mówi głębiej, że informacja powinna być przefiltrowana przez sprawiedliwość i przez miłość. Niewątpliwie najmniej badanym i stosunkowo małym, mało znanym okresem życia Karola Wojtyły są lata spędzone w Krakowie, może z wyjątkiem aktywności Wojtyły na polu literatury i sztuki w owym czasie. Bo na ten temat jest sporo literatury. Zaś Wojtyła dziennikarz to temat zupełnie w badaniach naukowych dotąd pomijany.
Ja nigdy nie pomyślałbym o Janie Pawle drugim, że był dziennikarzem.
Osiągnięciem autorki merytorycznym, który się, to, to osiągnięcie jest widoczne, choćby jak się tylko weźmie do ręki dysertację, całościowe i wieloaspektowe ukazanie twórczości dziennikarskiej Karola Wojtyły w tych zaznaczonych latach. Tego nie było. Nie znajdziemy w bibliotece takiej pozycji, która by nam ten aspekt działalności Wojtyły tak dokładnie ukazała.
Swoistą kontynuacją tak ujętego tematu są oczywiście opracowania już istniejące, ale dotyczące z kolei Jana Pawła drugiego, jego nauczania o środkach przekazu, czy też wizji dziennikarskiej, jaką pozostawił, chociaż tu chcę zaznaczyć, że nie można odróżniać jakby tych dwóch wizji. Karol Wojtyła to nadal ten sam człowiek, Jan Paweł drugi to nadal Karol Wojtyła. Założenia autorki tej dzisiejszej, dzisiaj prezentowanej dysertacji są znacznie odważniejsze, ponieważ nie chodziło jej wyłącznie o analizę warsztatową, językową czy treściową publikacji Wojtyły, ale o coś głębszego, mianowicie o odtworzenie, ja tak to rozumiem, wizji dziennikarstwa, jaka wyłania się z owych publikacji w zaznaczonych latach. Dodajmy wizji, jak twierdzi doktorantka, mocno nacechowanej duchem karmelitańskim.
Karol Wojtyła, Mission de France, Tygodnik Powszechny, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. Teren misyjny. Czy ta droga apostołowania jest słuszna? Nie ma co do tego jednolitego punktu widzenia, ale niezależnie od tego, czy sposób ten jest słuszny, czy nie, musimy skonstatować fakt, że jest to na pewno jedno z owych żywiołowych objawień się Ducha Bożego, który nieustannie ujawnia się w życiu Kościoła, ukazując coraz nowe, dotąd nieprzeczuwane ścieżki i drogi.
Nie jestem nim.
Na tyle nietypowe podejście do Jana Pawła drugiego, co pokazuje, że cały czas można odkryć w nim kolejne pokłady, z których można by czerpać, tak? Natchnienie i, i jakieś inspiracje. Ja wiem, że nawet jak kiedyś Jan Paweł drugi jako już papież dostał nagrodę literacką, to nawet wtedy się śmiał z tego, jaki ze mnie literat. Gdybym nie był papieżem, to pewnie nigdy byście nie pomyśleli o mnie, że mogę być literatem, a robicie to tylko dlatego, że jestem papieżem. Także myślę, że jeśli on nie chciał być literatem i postrzegany jako literat, to tym bardziej chyba jako dziennikarz.
Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja
Karol Wojtyła od młodości poszukiwał zasady, która scaliłaby jego samego i rzeczywistość. Odkrywszy logos jako pierwszą zasadę, był bardzo konsekwentny w trzymaniu zasad, które z niej wynikały. Zrekonstruowanie dziesięciu dziennikarskich zasad zawdzięczamy głównie dialogowi Karola Wojtyły ze środowiskiem Tygodnika Powszechnego i Znaku. Zasady zostały zrekonstruowane na podstawie dwudziestodziewięcioletniej praktyki redakcyjnej Wojtyły w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym.
Zasada inicjacji w informacji wskazuje na dwoistą strukturę informacji, jaką ma symbol w liturgii, czyli znak o dwustopniowej budowie, znaczenie pierwotne i ukryte. A zasada pedagogii wiary, apta pedagogia fidei, jak ją określił, wskazuje na stopniowalność prawdy w publicystyce, dającą możliwość pogłębienia sensu wydarzeń poprzez wciąż nową ich interpretację, czyli kontemplację. Dobry artykuł publicystyczny wymagał, według wizji Wojtyły, swoistej pedagogii wiary, wtajemniczenia poprzez stopniowanie prawdy, prawdziwej i pełnej, jak w piątym numerze stanowi Inter Mirifica.
Lecz ja nie jestem nim.
Niech stąpi duch Twój. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Jeśli chodzi o prawdy w życiu społecznym, to pięknie napisał Adam Mickiewicz. Są prawdy, które mędrzec wszystkim ludziom mówi. Są takie, które szepce swemu narodowi. Są takie, które zwierza przyjaciołom domu. Są takie, których odkryć nie może nikomu. Od deski do deski przeczytałam ten artykuł Mission de France i zastanowiło mnie, że to jest pióro dziennikarza, że może pisze w specyficzny dla siebie sposób, językiem właściwym, swoistym dla niego, dość trudnym nawet, ale przebijając się przez taką właśnie warstwę tej trudności językowej, dostrzegłam, że on idzie za problemem.
Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim.
Problematyka tam zawarta jest mało znana i godna upowszechnienia. Ten doktorat był pisany z, oczywiście w sposób naukowy, z całą, z całą aparaturą naukową, natomiast widać w tym wielkie serce.
Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim.
Dzisiaj coraz powszechniej mówi się o zaniku zawodu dziennikarza w sytuacji blogów, Twitterów, kiedy każdy może z dowolnego miejsca do wszystkich nadawać. Jeżeli tak jest, to ważny jest ogólny poziom tej doskonałości komunikowania, a Wojtyła miał ją od samego początku.
Z ulgą, że raj jest blisko.
Inicjacja jest rodzajem otwarcia się człowieka na przeżycie fundamentalnych prawd dotyczących Boga, świata i osoby ludzkiej.
Piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim.
Akcent położyłbym w przypadku Wojtyły na osobę ludzką, bo jest przecież jednym z czołowych reprezentantów personalizmu chrześcijańskiego i filozoficznego.
Nie jestem darem dla ciebie. Myślę zbyt często o sobie, a ty jesteś daleko w tle moich dróg, słów i spraw jakby cień.
Nadzieja, którą Duch wspiera wierzących, jest przede wszystkim natury eschatologicznej. Jest nadzieją zbawienia, nadzieją nieba, nadzieją doskonałej komunii z Bogiem. Taka nadzieja jest bezpieczną i silną kotwicą duszy, która przenika poza zasłonę, gdzie Jezus, poprzednik, wszedł za nas. Chrześcijanie pracujący w środkach społecznego przekazu będą wiarygodnymi głosicielami nadziei, jeżeli najpierw sami doznają jej skutków we własnym życiu. To zaś nastąpi tylko wówczas, gdy będą ludźmi modlitwy.
Piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim.
Ja jako tutaj szef muzeum, jak my tutaj Częstochowianie są, którzy są współgospodarzami tego, tego miejsca, powinniśmy mieć relacje z prasą.
Bo jeśli, panie dyrektorze, pan myślał, że pan nas tutaj wszystkich zaprosi, a to chodzi tak naprawdę o media, to sprawa stracona.
Rozszyfrowała was pani.
Natomiast jeśli to chodzi o nas, to media do pana przyjdą. Więc to jest ta różnica właśnie.
Nie
Stefan Kisielewski zamierzał napisać całą prawdę o obozach koncentracyjnych i Holokauście, to znaczy o tak zwanym milczeniu Piusa dwunastego podczas drugiej wojny światowej. Publicysta tygodnika poinformował o swoim pomyśle Wojtyłę, który nie odradzał pisania, ale w podjęciu tego tematu zwrócił dziennikarzowi uwagę na trzy prawdy o człowieku: historyczną, psychologiczną i normatywną. Rada okazała się słuszna, gdyż dziś, w świetle nowych faktów historycznych, prasa z uznaniem pisze o papieżu, którego polityka była dotąd negatywnie oceniana.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski,
I zachwyt w oczach, i zazdrość w sercu, że ja nie jestem nim. Nie jestem życiem bez końca, darem dla ciebie czasem. Nie jestem nic. Nie jestem życiem bez końca. Nie możesz odnaleźć się w nim. Odetchnąć z ulgą, że raj jest blisko. Zasnąć jak gdyby nic, bo nie jestem nim. Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim. Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim. Nie jestem darem dla ciebie, myślę zbyt często o sobie, a ty jesteś daleko w tle moich dróg, słów i spraw jakby cień, nie jestem nic. Nie jestem czasem, zamieniam rolę, odkładam stary płaszcz, daję ci miłość nie moją, bo stałą, o której marzysz tak, gdy jestem w nim. Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim. Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim. Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim. Widziałam strumień piękna w mych rękach, lecz ja nie jestem nim.